Ja jestem, ja jestem za tępy na tą grę, nie?
Ja bym cis... Ja bym cisnął pompę, jakby ten Hefalum wszedł na pole, gdzie był ten wir i by go tak, wiesz, wywiało gdzieś. <laughs> O nie, najgorzej.
Chyba że to jakieś skrypty są, nie? I nie wiem, no, no, nie kminię tego poruszenia. Chyba że któryś z was z widzów rozkminie, to, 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 to niech da znać, no bo ja jestem za tępy chyba na to po prostu.
O, i znowu to samo.
Do-, Dobra, czy...
Tylko w innej scenerii.
Dobra. Czyli czekaj, do tej pory mieliśmy zbieranie tych pomarańczy, pinballa i te, te, te a la Bomberman, tak?
Mhm.
Niczego nie pominąłem?
No i teraz ten, ten.
A, wyścigi jeszcze były, no gałganie, jak mogłeś wyścigów pominąć?
I, i jeszcze ten, no. I Crash Bash, hehehehe, pod wiesz, jakimś względem. Z tym, tym, z pinballem, no.
No to mówiłem, to mówiłem.
O. E.
E, fajne by było to, jak tym wybuchem, co nie, zaznaczałbyś pole na przykład sobie. Ja wiem, że to jest zerżnięte znowu z tego, <laughs> z Crasholca, ale, ale to ma sens.
<laughs>
No w sumie patrz, tu kolorki te, te, te wybuchy dają, ale cię tutaj teraz... Pa, ale, ale cię prosiaczek mógł rozpykać, nie? O nie, ale się nadziałeś, najgorzej. Ty pa, zaciął się. Jaki głąb, nie? Ja, Jezu, czemu prosiaczek musi być taki poszkodowany? O nie! On jest zawsze taką kuźwa miernotą, która obrywa.
Co? Jakbym kogoś tutaj widział teraz z naszej ekipy.
Nie.
<laughs>
Nie, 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 nie. Nie porównuj nas w ogóle do postaci z tego, z Kubusia Puchatka, kurwa.
O nie. Z- zaraz mówię, ten most się zaraz striggeruje i zacznie się, wiesz, zapadać, nie?
Tak, tak jak wtedy, nie?
<laughs> Tak.
Tylko najlepsze jest to, że tu nie masz czasu określonego. Hu, hu, hu. Jakby tu był, wiesz, czas podany, kiedy się ten most będzie zapadał, to, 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 to ma w miarę jakieś takie ręce i nogi, nie? Chcę ci przypomnieć, że masz jedno życie, więc jak coś spierdzielisz, to, to dupa, nie?
To dupa. Ale na razie, ale na razie jest git, więc trzymajmy się tej wersji.
No, no, no.
O! Przez chwilę myślałem, że, coś, że już zaczyna... O, jest, jest, jest. jest. No! No.
Ale dobrze, ej, bo pra-, ty jesteś praktycznie na samym dole.
Mhm.
A tak się rozpada, okej.
O, pięknie.
<laughs> On nie ogarnął petardy, nie?
Nie ogarnął petardy.
O nie!
Ej, ale to było chamskie, nie? Bo nie wiedziałeś, z której strony się zapadnie, nie? Czy będzie leciało w sensie, wiesz, e, od y, tego poziomu czy pionu, nie?
<laughs> I od razu... I od razu pyk czternaście plus sześć.
Takie fifty fifty miałeś.
<laughs> Ja nie mogę na tą animację patrzeć, nie? <laughs> O nie, najgorzej.
Ale to jest chyba jedyna muzyczka, która w ogóle przegrywa. <laughs>
To jest przykre.
Tyryryry, tyry, tyry. Dobra, Nerosław dalej rozkminia, jak to kuźwa się poruszać, nie? <laughs> Bez kitu na tej planszy. Nie wiem, ja jestem za głupi, bez kitu, nie?
Ja tak samo.
Your new square, czyli twój nowy ten, tak jakby kwadracik, punkcik, tak? No i strzałka ci pokazuje, okej. I ty za pomocą tego miodku, tak jakby możesz się przesuwać dalej. Dobra, no i okej, tam pokazywało ci. O, tu, tutaj. I centralnie wleziesz na te.
O nie.
Na pole z pszczołami. Czy tam osami. <laughs> O nie.
Już, widziałeś w ogóle jego oczy w ogóle, on się patrzy.
Tak, jak. I teraz byś miał pinballa, tak?
Tak.
Skoro takie ma zdjęcie z Kubusiem, który tam naparza sobie.
O nie. Ja już widzę, kurde, dzieci, które w to grają, nie?
<laughs>
<laughs> Okej.
Tylko nie, nie spierdziel tego.
Teraz jestem u góry, o Jezu.
Okej, czyli po prostu gra polega na tym, że albo musisz kogoś gonić na planszy, albo przed kimś uciekać, bo, bo, bo tak po prostu. <laughs> W, w Crashu przynajmniej miało to sens jakikolwiek, że wiesz, zbierałeś te kryształy, puchary i tym podobne, tak?
Ta.
A, a, a tutaj zbierasz miodek, żeby poruszać się pole dalej. W zasadzie dziesięć tych, tych miodków musisz mieć. Wcześniej nie byłeś po prawej stronie?
E, byłem po prawej, teraz jestem u góry.
No mówię, że wcześniej byłeś po prawej stronie.
Ta.
No, to, to kurde, utrudniają, bo zmieniają pozycję.
<laughs>
Ale Kubuś tam jest jechany, nie? A nie, dobra, piętnaście ma. Ten trzyma. Okej, okej. I tu utrudnienie masz typowo jakbyś miał engine'a, nie? Na środku.
Bez kitu.
<laughs> Tylko że, że ten punkt środkowy się nie kręci, tak jak engine nie puszcza ci kul.
Może nawet i lepiej. <laughs>
Patrz, tu możesz utrudnienia nawet puszczać w postaci pszczół jakiś.
Aha. sto trzy, o kurcze.
Ale ta gra biednie wygląda bez dźwięków jakichkolwiek poza tymi.
No i, i tak mam wrażenie, że taka sztywniutka jest.
No. sto czterdzieści trzy. Ciekawe, ile tutaj trzeba wbić, bo nie widziałem akurat.
Nie, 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 nie patrzyłem na opcję. Tak szybko to pomijasz, że <laughs> nawet nie mam kiedy spojrzeć na to.
Oj. Okej.
Pszczółki chyba cię spowolniają.
Ta. sto osiemdziesiąt trzy. O kurcze.
Dobra, świecisz się jak psu jajca. Czy może z- jesteś najbliżej tego wyniku po prostu, nie wiem, może dwieście trzeba mieć?
Może. Jo. <laughs> Mi się wszystkim podobało, że ten, że Kubuś swoją syrę powąchał.
<chuckles> Powąchał swoją syr. Nie, może ma fetysz do stóp.
dwieście sześć, sto czterdzieści cztery, sto siedem. O Jezu, jaki Kubuś taki smutny na końcu.
Ale miodku zebrał dużo, co jak co, nie? Ostatni, ale dużo miodu zebrał.
Ta.
O. Taniec z gwiazdami.
<laughs>
<chuckles> Taką muzyczkę wstawić, nie? <chuckles> Nie, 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 nie rób tego, nie rób. <chuckles>
We, bo jeszcze prawa autorskie wlecą i dopiero będzie.
Jo.
Trzy miesiące bez streamowania.
No, o nie, co myśmy, co myśmy, kurde, nawet nie umiem się wypowiedzieć. Co byśmy zrobili? No.
No musielibyśmy wtedy kombinować.
Ta.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli pewnie... No tutaj jest nasz punkt docelowy.
Okej. I tu masz jakąś błyskawicę, znak zapytania i wir.
Ta.
Okej, poruszysz się pole więcej. Tam na początku planszy było pokazane co, znaczy... Okej, plus jeden.
O nie.
I co to ci da? O nie!
Ale hamuwa. O nie.
Aha, dobra, okej, kminie, już. Czyli chyba masz oskryptowane tak jakby poruszanie się po planszy, tak mi się wydaje, a, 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 a miotki powodują to, że możesz po prostu tak jakby szybciej grę skończyć, w sensie tą planszę, że na przykład użyjesz dziesięć miotków, żeby zrobić krok do przodu, to masz tam jakiegoś ten, e, boosta na jakimś polu, tak jak miałeś tutaj na przykład, że ci odebrało miodek, albo że na przykład, e, pewnie ci miodek doda, albo coś takiego, nie?
Aha. Mhm. No.
O- Okej, dobra, dobra, dobra. Pewnie, to, pe- pewnie jest to wszystko napisane, tylko że ty to za szybko pomijasz i po prostu wiesz, nie?
dwadzieścia pięć fruitsów. To teraz tak, zasady są takie, że musimy zebrać dwadzieścia pięć tych owoców i... No, czyli to co znamy w sumie tutaj.
To co no. Pola oczywiście, pola mniej jest.
Banana.
I tu oczywiście...
Wahoo!
Ta. I tu oczywiście musi być podkreślenie, że no, zbierasz ten owoc.
Jo. No ale też pamiętaj, że ten, e, jak podejdziesz do innego owocka i chyba ograniczenia masz do trzech.
Ta, znaczy do czterech, że tylko cztery możesz zebrać i potem ten.
No, no, przepraszam, do czterech właśnie. Okej, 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 okej.
E, co to miało być za spowolnienie? Halo?
Może ktoś coś podniósł po prostu, nie?
Dawaj mnie. O!
Dawaj mnie. No mówię, jakbyś zbierał pomidory, to, to ten tekst idealny.
<laughs> Dawaj mnie pomidora.
Ej, co ten Ku- Kubuś odwalał? <chuckles>
No nie ogarnął trochę, po której stronie jest.
Ta. Nie zaczaił bazy.
<laughs> Nie zczaił bazy. <laughs> Ja pierdzielę.
Trochę brakuje tutaj takiego uprzykrzania życia, tak jak miałeś to w Crashu, że wiesz, e, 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 nie wiem, na przykład jak było z balonikami, że ten, pierdykłeś tam kogoś, to wiesz, oszołomiłeś go, albo że ten, zmieni...
Mhm.
Takiego uprzykrzania, albo że zabierasz punkty, nie? C- coś takiego. Tak, taka ta gierka, taka... No ale no wiadomo, to ma być gra dla dzieci, nie? W sumie Crash, ku- kuźwa, Crash pewnie jest grą dla dorosłych, zaraz mi ktoś powie, nie?
No wiesz, musi... No ale wiesz, przez swój poziom trudności to wiadomo, że raczej dziecko grające takiego w Crasha Basha, no to troszeczkę, no nie powiem, że no płakać w nocy będzie. <laughs>
O, płak- płakało się nieraz. <laughs> Nawet, nawet nie będąc już kuźwa dzieckiem.
Tak jest.
<chuckles>
<laughs> Oj, jest znowu ten hefalub, kurde. Z przyszywaną trąbą.
No nie.
Na taśmę klejącą.
No ale no mówię, jak taki kuźwa dosłownie, nie wiem, mrówkojad, nie? Przy, przytyty, nie? Utyty dosłownie. Za dużo się nawpierdzielał.
Ulany.
Ulany, ta.
Ulany mrówkojad. Dokładnie tak.
I, i, I czy mi się wydaje, czy on w ogóle ma czapkę na głowie, taki wiesz, kapelusz?
Chyba tak, no.
Taki al- góralski dosłownie. Dobra, czyli tu masz swój ten, kw- swoje pole. Okej.
Stumilowy las.
No nie masz tego, więc się nie poruszysz pole dalej. Okej, to ma sens.
Ci, ci, ci.
I co to ci da? Nic.
Idzie, kurde, potężny ten hefalub.
Tylko mówię, jestem po prostu ciekaw, od czego zależy to poruszanie się na polu. Na początku, nie? W sensie, czy to jest oskryptowane, że ty musisz tu się poruszyć. Ja na początku myślałem, że to wiesz, będzie typowo rzut kostką czy coś, nie?
Mhm.
To bym w sumie miało ręce i nogi, nie? I po na przykład teraz zebranym miodku możesz sobie zwiększyć pole, nie? W sensie, albo rzucić kostką na przykład, jakby też taka możliwość była.
piętnaście punktów musimy zebrać, znaczy w sensie piętnaście tych e, dyń.
Dyń pumpkinsów. O, widzisz.
Help Piglets.
<laughs>
No widzisz. Ostatnio było Halloween, więc w sumie trzeba było to nagrać, kurczę, na Halloween, a nie jakieś te horrory.
No. Ta, Kubusia Puchatka.
To jest, to jest prawdziwy horror. Nie no, oczywiście żartuję.
<laughs>
Okej. A tu musisz czekać, ty.
Aha.
Taki kuźwa cy-, nie, to musisz... Jak to jest?
O kurde, to co tu się odwala teraz?
No, jak ona wyrośnie, to podnosisz.
Tak. Tylko wiesz, tu chodzi o to, że oni się tak teraz...
O, ale, ale długo on ten podnosi tą dynię.
No.
Dobra, dwie masz. Królik tutaj trochę ten oszukuje, no ale wiadomo, on ogród ma swój, pielęgnuje go codziennie, pięć razy dziennie.
<laughs>
To, to skubany już jest, wiesz, wytrenowany w tym.
Tak, on tu, on tu już wie. Wie, co jest pięć.
Dobra, dobra, ta, ta gierka jest okej.
<laughs> Jeszcze te jego odgłosy. <laughs>
Pamiętasz tą gierkę z Crasha, co robiłeś takie znaczki, a, a potem ten, zbijałeś coś?
Tak, tak, tak. Mhm.
To tam w tych dodatkowych tych poziomach było.
Tak, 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 pamiętam.
Ten ląd chyba za sobą ciągnąłeś, coś takiego.
Ale ten królik to hamuwa jest.
No jedzie, jedzie na haksach. Wygrał. A lipa...
No ale prze...
A nie, było napisane, że piętnaście tych trzeba zebrać. Dobra, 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 dobra.
Aha.
E, o, o czas już się chciałem <laughs> przyczepić. Okej. Drugi jesteś, plus cztery.
O, i prosiaczek na samym końcu, jak zwykle, kurde.
No ale dobra, będziesz miał dodatkowe pole do... Okej. Będziesz miał dodatkowe pole do poruszenia się.
Mhm.
Tylko nie wiem, czy już będzie ci to potrzebne, bo tą planszę chyba skończysz, no.
Tak, i ten hefalup w końcu nas nie dogoni. <laughs> Nas nie dogoni, on będzie.
O nie. Ruskie hefalumpy.
Ruskie hefalumpy. <laughs> No, teraz tutaj. Okej.
A nie, jeszcze jest trochę planszy. Dobra, ej, to przesadziłem. W sumie mógłbyś za- zachować sobie ten. Zobaczyć, co masz dalej i wiesz, skorzystać z pola. No bo tu masz plus jeden i to ci je zabierze.
O nie, minus trzy.
No mówię, niepotrzebnie ten.
O ej, ale hamuwa teraz. O nie. Cofanie minus trzy.
On zaraz ci to goni.
Ja tam za, za, zanim on dogoni, kurde.
Tak, tak, zanim dogoni, jasne.
<laughs>
Czekaj. <laughs> O, możesz cofnąć.
O, już mam.
Yeah, super, super.
<laughs>
Okej, czyli to masz te mostki. Okej, dobra, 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 dobra. Tu masz ten, jakie masz ten utrudnienia albo buffy? <laughs> Dobra.
W ogóle tu są chyba trzy takie nieznane postacie, nie?
Mm, nie wiem, no nie kojarzę kompletnie.
To, to teraz tak, fani Kubusia Puchatka proszę pisać. <laughs>
Ta fandom Kubusia Puchatka się nagle znajdzie, nie?
O nie.
<laughs>
I zaraz będzie, nie obrażajcie tej gry. To jest świętość. A nie tam jakiś Crash Bash za dwa złote.
Czy żeby nie było, że, że my uważamy, że Crash to Crash Bash jest najlepszą właśnie taką gierką, nie? Bo, bo, bo co jak co, ale no mało jest takich gier, które ma w sobie minigierki, nie?
Tak, tak. Mhm.
A to jest w sumie taka fajna giereczka na takie, na taką imprezkę, na party, nie?
Już wiem, co będziemy następnym razem w Bydgoszczy grać.
No ale przecież grali... A, chodzi ci o Kubusia Puchatka.
Tak. <laughs> Ty tamten... Ej, kiedy tamten wyleciał w ogóle, bo ja nie zauważyłem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja, ja, ja tu praktycznie cały czas się skupiam na twojej postaci.
<laughs> Ci się zaraz sami znokautują, nie?
Ale to dobrze, dobrze. Dobra, co to się stanęło? On sam się zabił? Ten, ten, ta krowa, czy tam pies?
<laughs> Kotopies. O nie.
No bo, no bo jest w ciapki jak taki dalmatyńczyk, a, ale krowa też ma ciapki, nie? Więc no. O nie, ja sobie wyobrażam, jak na przykład
Mhm.
zabijasz kogoś, nie? I krzyczysz tak do niego zamiast tak, dobrze ci tak, frajerze, to takie
To tak jeszcze ten, taki szyderczy śmiech, nie? Śmiech skurwysyna.
Ta. To tak jak ten właśnie e, wkurzał mnie e, albo Cortex, albo właśnie Embryo. O nie, ale się wrąbałeś!
O kurde. O kurde.
Ale, ale zwały mają z ciebie, nie?
<laughs> O nie.
Dobra, i pamiętaj, że masz jedno pole więcej do poruszania się, bo masz dziesięć miotków, ale musisz sobie ten wyliczyć, nie?
To nie, teraz nie będę korzystał.
Co ci tam wyjdzie.
Aha.
Jak wiatr, to chyba pole do przodu miałeś.
Mhm.
Jak błyskawica, to trzy pole ci trzy pola ci zabierało.
Mhm.
A, a, a zamrożenie to nie wiem. Może, że turę czekasz? Nie wiem. Było pewnie napisane na początku, ale no pominąłeś tak szybko, że nawet nie zdążyłem tego przeczytać. Dobra, czyli to cię da do przodu. Ja bym nic nie ruszał. Nie, nie, nic nie dawaj.
Dobra.
Nic nie dawaj.
Dobra, dobra. <laughs> O Jezu.
Jaki smutny idzie. Dobra, i to cię pole do przodu da, tak? Nie, nie da.